Cześć siemanko, ja jestem JassGos i witam was w kolejnym odcinku z gry Sonic Frontiers. Lecimy dalej z tą przygodą. Troszkę sobie powiedzmy umysłowo odpocząłem. To znaczy... Czy ja dobrze biegnę? Nie, ja jak zawsze źle biegnę. Umysłowo powiedzmy, że sobie odpocząłem, odpocząłem. I jest w miarę chyba luźniej. Nie powinienem się aż tak denerwować. No, wiecie, to jest bardziej chodzi o to, że jestem taki bezstronny, że ja nie wiem, co mam zrobić i co uczynić, żeby na przykład się dostać tam. Ale w sumie teraz tak myśląc, przecież tu mnie jeszcze nie było, tak? Dobra, tu mnie nie było i już wiem co ten, znowu zrobiłem ten sam błąd. Nie zamierzam się denerwować, naprawdę. Eee, już wiem, o co chodzi. Eee, także tu nie będę... Wyżej będzie chyba lepiej. Dobra. Jednak niżej. Dobra, wiecie co, przepraszam za takie skupienie na, na, na dzień dobry, ale powiem wam tak, tu jeszcze mnie nie było. Także nie gadajcie, że tędy trzeba było przejść do tego szmaragdu. Naprawdę? Ja pierdykam. Ja się denerwowałem, dlaczego nie mogę tutaj przyjść i tak dalej, i tak dalej. Dobra, lecimy dalej z tym. O! Co mam wam więcej powiedzieć niż takie wzdechnięcie. Pozwolę sobie zobaczyć, ile jest godzin.
What do you think of the weird spires being used to contain the Chaos Emeralds?
Contain? No. I think they're meant to protect them, even harness their power. You've experienced yourself the limitless power of the Chaos Emeralds. Even if they didn't have them all, a couple would have provided more than enough energy to live comfortably.
Enough to power the ruins, cyberspace. I wonder, if the ancients somehow lost their access to the emeralds, would that have caused them to disappear?
Hmm, dobre pytanie, Soniku. Eee, zobaczymy. Odblokowujemy szmaragd.
Już widzę, że Sonic tu podszedł. Dziękuję.
I can confirm Sonic has made multiple breaches into cyberspace and escaped.
Through raw talent and no shortage of tenacity, I'm sure. <laughs> Impressive.
You speak of him with respect as often as you curse him. I do not understand.
Oh, I hate that hedgehog. That doesn't change the fact that he is a formidable adversary. I respect him. I don't have to like him.
Your genius, his skill. If only you two could work together.
Oho. Oho, ta nasza prze... ten coś kombinuje. Mi się to nie podoba. W ogóle fajne lampy, nie? Takie to salonu idealne by było. Ja nie mogę, co ja mówię. Dobra. Mm. Czy ja się tu mogę gdzieś teraz luźniutko, swobodnie? Okej. Pamiętaj, JassGos bez e, przyspieszania w tym wypadku. Uhu, lecimy. Dobra. Okej, czyli teraz my musimy się dostać tam. Teraz możemy ewentualnie lecieć na cyber, znaczy się na pędzie. A tak naprawdę zaraz tu będziemy. Bo to już gdzieś tutaj jest. Tu jest nasz kolega. E, teraz myślę, że pociśniemy z fabułą mocniej w tym odcinku, bo to się nam mega przyda. Coś mi co nam.
I don't care if you're afraid. Those are your people out there.
Hey, Coach, what's with the pep talk?
<laughs> Sonic się uśmiechnie tylko.
If the defense is down, the soldiers are supposed to fall back to a bunker.
Then I'll round up the stragglers and you supervise, Commander.
That sounds... That sounds good.
Mi się wydaje, że Sonic z Knucklesem się za bardzo nie... Z jednej strony nie lubią, ale z drugiej lubią. Takie neutralne mają stosunki wobec siebie. E, doprowadź Koko do Knucklesa, unikając pomp. Trzy trafienia spowodują niepowodzenie misji. Podczas tego zadania pęd i uniki są niedostępne. Spoko. Myślę, że i tak się wywalimy.
Ha, to jest na zasadzie zaganiania ich, tak jak było w tamtym. Też myśmy ich gonili. O cholera. Nie widzę postaci. Dobra. Gdzie ty uciekasz, cholerko mała? Tam, do stada. O, o, no super. To wystarczy przeczekać? Tak. Unikając bomb. Ciekawe teraz, czy jeszcze jakaś to będzie teraz? O właśnie. jedenaście. No i no może jedną obok siebie, halo. Dobra, ukończono, zanim bomba wybuchła. Ha, znowu Sonic tańczy. Super, ale zawsze tak trzymałeś szmaragd, kolego.
Is this the place? Yo, Nux!
Sonic, this... This looks like ruins from back home. What if the people of these islands survived and resettled on Angel Island?
That'd make this pretty important. That's not a good sound.
Jak się słodziaki turlają. O, o.
They're going to assault the bunker! I can't... I can't lose this!
You've got this, buddy. I've got your back.
Thank you, Sonic.
Widzicie, to jest to. Pokonaj wszystkie to, towery w wyznaczonym czasie. Dobra. Aha, i znowu nie mogę ten, używać sprintu. No nie mogę. Wow, ja się nie spodziewałem czegoś takiego, dobra. A nie mogę teraz?
Wszystkie towery mam pokonać w tym. Że... Ej, dobra, wiecie co? Ja się skupiłem tutaj na tym. Dlaczego podskoczyłem? Dobra, już wiem, o co chodzi. Muszę mu na twarzy usiąść tak jakby. Teraz już raczej nie dam rady. Teraz yy, tak chcę powtórzyć zadanie, bo już wiem, o co chodzi. Dobra, lecimy. Gotów? Tak jest. Zacznijmy może od prawej, będzie może łatwiej. Musi teraz usiąść. O właśnie. O. Teraz go bijemy na twarz. Tak samo robimy teraz tutaj. Teraz yy, właśnie i tego też bijemy na twarz. Ogarnąłem chyba już, o co chodzi. Dobra, tego znowu też bijemy. Wystarczy raz go zbić. Ała. Dobra, to mi się nie podobało, kolego. Eee, za karę masz na twarz. szesnaście sekund, i to jest, będzie ciężkie wykonać. No skacz, skacz. Na styk wam powiem. Uch, dobra. No to mi się podoba. Mamy szmaragd. Haha. Znowu Sonic będzie tańczył. Tak? Nice, potańczę sobie z nim razem. Uwierzcie mi, że tańczę. <laughs> Jako do, ruszam tyłeczkiem na fotelu. E, lecimy dalej. Nice. Nice, nice, nice. E, tam musimy iść do góry. A czy tu możemy ten? Znowu będzie coś fajnego? Nie, dobra. Czyli tu już wszystko zebraliśmy. I tędy chyba, nie? No właśnie. Będziemy cały czas teraz kontynuowali e, fabułę.
Ale...
Ages ago, my people were wiped out by a cataclysm. I know the Koko faced something similar. It reminds me I'm the last Echidna, that I'm alone.
You may be the last, but you're not alone. You've got us, Knucklehead.
I'll admit, I do envy your lifestyle. Freedom to go where you want, when you want.
So do it. Get out there and live a little.
Maybe I could. But first I need to be back to normal. So hurry up and get me back to normal.
Anything to get you away from me.
He helps those he is at odds with. He is quick to make peace. Perhaps... No. I have run the simulations. They are doomed.
O, nasza koleżanka chyba ubolewa nad tym, że no niestety, ale nakopiemy jej do czterech liter. Uhu. Aha, dobra. To znowu ten. Czekajcie, teraz w międzyczasie włączę mapkę. Ej, ja nagle kurde gdzieś stamtąd jestem tutaj. E, tu już możemy raczej z nim pogadać. E, a po drodze gdzieś sobie znowu pozbieramy te... E, no. Te pamiątki. Tu albo tutaj. Myśmy tam mieli lecieć. Może najpierw tam na koniec tej mapy polecimy. Hmm, czekajcie, gdzie ja sobie to zaznaczyłem? Tam sobie to zaznaczyłem. Czy się tam tędy dostanę? Dobra. Le- nie w tą. Tam. Hmm, w jakiś sposób gdzieś tam się dostanę. Fajne jest to, że to jest teraz takie mega szybkie dostawanie się pomiędzy tymi. Przepraszam za syna. W tle. No i tak naprawdę już, patrzcie, jesteśmy tutaj. Teraz powinniśmy mieć wystarczająco chyba ilość tych. Coś tam chyba się tędy wchodziło. Tak? Aha. Do góry. Dziękuję. Nie, proszę. O, to mogę tam. Ja nie mogę. Yy, wiecie co, ja nie będę ryzykował w jakoś głupi sposób.
Aha, to jest na pewno próba cyberprzestrzeni, okej. Jakoś dziwnie tak dookoła tego pobiegałem. Nie, nie, nieważne. Dobra, ale wiem, że idę w dobrą stronę. A bynajmniej szedłem w dobrą stronę. Nie wiem, jak tam się dostać, szczerze mówiąc, ale zaraz coś wykombinuję. Dajcie mi sekundkę. No to musimy na tą platformę wskoczyć. Dobra, do góry poproszę. Chciałbym się tam jakoś dostać. Tam. A, dobra, jest, jest jakiś sposób. Nie, to poprzednio tego nie widziałem. To jest dobrze, że jest jakiś sposób. Ej, na dole koko, ale dobra, to za... myślę, że nie zapomnę o nich. Dobra, tu sobie pobiegamy normalnie. Znaczy no, normalnie na pędzie, nie? Haha, jesteśmy i mogę z tobą pogadać. Dobra, my ciśniemy teraz mega dużo fabułę. Żeby wiedzieć co, gdzie, jak, o której i po co. Dawajcie następną piękną historię. Tak, żebym już się tu nie musiał wracać.
I know they're completely different islands, but some of these ruins are making me think of the ones back on Angel Island.
Why? Because they're made of stone? There are multiple architectural styles across the island. It's different types of stone, too. Plus, these ruins predate anything on Angel Island by a wide margin. Although, the spiritual spaces and military structures do share some similarities.
Okay, so the Ancients and Echidnas weren't related, but the one group must have inspired the other.
Okej. Okay. Coś nowego się dowiedzieliśmy znowu. No, mam się tutaj dostać. No zaraz idziemy. Aha, tędy.
Aha, dobra. Eee, przepraszam znowu za tą ciszę, ale znowu się sk- chciałem skupić, żeby mnie nic nie ominęło. Tam się będziemy wracać. Ja się nie chcę teraz wracać, ja chcę teraz... Ej, nie, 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 nie. Dobra, myślę, że spadłem. Haha. Czy nie zapomniałem o naszych słodziakach. Ja już ich zbieram. Dużo ich na pewno znowu mamy. Czekajcie, bo ja tak... O, właśnie miałem... Co się dzieje? Och, znowu ta i znowu będą wracać ten... Dobra. Jeju. Patrzcie, aha, i to jest ten. Co, ale ja, ja z nim nie chcę walczyć. Ja idę na próbę cyberprzestrzeni. Niech się tu losuje samo. Gdzie to jest? Nie, nie, aha, to nie z tej strony tego, dobra. Tu jest ta próba. Yy, I wydaje mi się, że nie możemy zakończyć spokojnie odcinek. Ale chyba coś naprawili, bo teraz się to szybciej kręci. Przedtem się to kręciło i kręciło i kręciło i się miało kręcić. To myślę, że jak wrócę, to już raczej będzie mm, dzień. Nie będzie tej nocy. Trudno z tymi przeciwnikami. Nie będę z nimi już któryś raz z kolei walczył. Dobra. Co to mam? A dobra, teraz mi dopiero go zaznaczyło. No nie. Prawda? Przecież ja tu polecę dalej. Jak ja się mam wrócić po tamto?
Dobra, mamy dwa. Ale bez sensu. To nie, nie, nie mówię, że jest ten. Bo to ogólnie jest spoko. Aha, dobra. Ała. Mamy już. O ludzie, powiem wam, ciekawie się to zapowiada. Dobra, mamy już prawie wszystkie te. Nie, nie, dobra, nie jest to trudne. To ile będzie? Z pięćdziesiąt pięć sekund znowu? Ja wiem, że nada. Nie, minuta dziesięć. Ej, to, to jest do wykonania, patrzcie. E, zdobądź wszystkie ringi czerwone, no dobra. To nie, opuściłem cyberprzestrzeń. Dobra, wiecie co? Zakończymy tutaj odcinek. Nie będę już wam przy... A dwadzieścia trzy minuty. Dobra, zostawiłem wam dwadzieścia trzy minuty. No jak widzicie, <clears throat> pociśliśmy dużo teraz fabułę. Wystarczyło pobiec w jedno po prostu miejsce gdzieś. W jedno miejsce pobiec. Sekundka. Dobra. Wróciłem do was. Chciałem wam powiedzieć, że wystarczyło troszeczkę pobiegać w miejscach, w których tak naprawdę jeszcze nie byliśmy. Jak na przykład tutaj nie byliśmy. I nagle stąd się okazało, że możemy sobie spokojnie odebrać ten szmaragd. Na pewno wykonam jeszcze tą próbę. Tak jak mówiłem, może poza odcinkiem mi się uda. Szkoda, że te potwory wróciły, no ale co ja mogę za to. No i teraz będziemy musieć stąd gdzieś dostać się tutaj. No i tak naprawdę jesteśmy dwa. Dwa szmaragdy i prawdopodobnie trzeci znowu będzie gdzieś na potworze. <clears throat> Tutaj musimy też jeszcze pozwiedzać troszeczkę, bo przypuszczam, że gdzieś tutaj właśnie będzie ten kolejny szmaragd. No i tyle tak naprawdę. I może już się uda nam tutaj z nim pogadać. No. <clears throat> No i tyle. Dobra, pamiętajcie, by zostawić suba, łapkę w górę oraz komentarz. Będzie mi naprawdę miło. Eee... Zachęcam Was do obejrzenia poprzedniego odcinka, tutaj z lewej strony ekranu. Oraz z prawej będzie standardowa jakaś inna seria. No i tyle tak naprawdę. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!